To najbardziej zaawansowany technologicznie fragment budowy linii tramwajowej z Krowodrzy Górki na Górkę Narodową. W jednym miejscu musi powstać nowy tunel, estakady, jezdnie, chodniki, ścieżki rowerowe i oczywiście torowisko. Właśnie rozpoczyna się kluczowa faza tej skomplikowanej układanki. Drogowcy rozpoczynają budowę północnej ściany tunelu, w którym pobiegnie Opolska. Dzięki temu otwiera się droga do wybrania setek ton ziemi koniecznych do przeniesienia Opolskiej piętro niżej. Tunel będzie miał po dwa pasy ruchu w obu kierunkach. Przejście z pracami na drugą stronę oznacza utrudnienia dla kierowców. Jadąc Opolską od strony Lublańskiej do Konrada, samochody będą miały do dyspozycji jeden pas ruchu na odcinku między Pleszowską a kładką dla pieszych przed skrzyżowaniem z Wyki. Ogromny dźwig do kopania szczeliny przyszłej ściany musi mieć miejsce do pracy. Tuż obok jest skarpa i rzeka Sudoł, dlatego konieczne jest zajęcie fragmentu jezdni. Przy tej okazji przypominamy o dobrej zasadzie jazdy na suwak. Dzięki temu ruch ma szansę być bardziej płynny. Specjaliści od budowy tuneli obiecują jak najszybsze przeprowadzenie koniecznych prac na tym odcinku, tak żeby zaoferować na tym tranzytowym odcinku więcej pasów ruchu. Równolegle nad Doliną Sudołu rośnie przyszła estakada. Jej filary osiągnęły już odpowiednią wysokość. To na nich zostanie posadowiona żelbetowa płyta z torowiskiem oraz jezdniami, ścieżkami rowerowymi i chodnikami. Na tym nie koniec atrakcji inżynierskich w tym rejonie. Tuż obok, na wysokości ulicy Szopkarzy, powstaje kładka pieszo-rowerowa. Dzięki niej będzie możliwe bezproblemowe przejście między jedną a drugą częścią osiedla, nad torowiskiem i ulicami, które stanowią pierwszy fragment tak zwanej trasy wolbromskiej.